Nosidełko LennyPreschool. Nowy produkt od Leny Lamba. Za chwilę pełna recenzja. Oglądajcie dalej. Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją najnowszego nosidełka marki Lenlamb. Bardzo długo na niego czekałam. Chyba już od dobrych 2 lat o tym bardzo głośno mówiłam. Natomiast cieszę się bardzo, że byłam jednym z pierwszych doradców, który dostał to nosidło do ręki na testy, po to, żeby potrafić ocenić jego przydatność dla Was, dla rodziców. I też przyznam szczerze, że przez te 3, prawie 4 miesiące, kiedy to nosidełko było również u Was, było przez Was testowane, bardzo wiele opinii zebrałam i też tymi opiniami będę się chciała z Wami podzielić. Przede wszystkim zacznę od tych 5 punktów, o których zawsze mówię przy recenzji każdego z nosidełek, dlatego że one pozwolą nam przejść w jakiejś takiej systematycznej kolejności przez to, co zawsze o nosidłach powiedzieć powinnam. Pierwsza rzecz, dla jakiego zakresu wiekowego jest to nosidło? No i przyznam szczerze, że tutaj jest ogromne zaskoczenie, ponieważ włożyłam w to nosidło dziecko, które nosi rozmiar 80. Nie ukrywam, że tego materiału na tym maluchu było dosyć sporo, ale to też był już dosyć mobilny, roczny maluch, który całkiem nieźle radził sobie z chodzeniem, więc to poziom opięcia materiału na plecach tego dziecka nie musi już być tak bardzo dokładny, jak to jest przy mniejszych dzieciach, zwłaszcza przy takich, które jeszcze nie siedzą. Ale spokojnie dało się to nosidło dopasować dla dziecka w rozmiarze 80. No i moi drodzy, moja Gabrysia nosi 1,34 m. I ja ją w tym nosidle nie tyle włożyłam, co powiem szczerze, miała jeszcze optymalną, bym powiedziała, pozycję, bo chodzi o to, żeby nóżki nie opadały poniżej pupy, żeby nie robiło się nam z nosidła wisiadło. Okej, ja rozumiem teraz u wielu z Was pojawia się pytanie, ale po co nosić takiego starego konia? Na ten temat nagram Wam odrębny film, bo myślę, że to będzie też bardzo ciekawe. Natomiast spokojnie możemy z tego nosidła korzystać dla dzieci w rozmiarze aż do 1,34 m. Powiem, że przy tym 1,34 m to już jest taka naprawdę górna granica, ale wszystkie te nosidła preschoolowe mniej więcej do tego wymiaru nam dochodzą. Natomiast, tak jak mówię, w tych układach pośrednich powyżej 104 spokojnie, bo do 104 mamy Leny Upgrade.
A powyżej 104 już tak naprawdę w Lenym nie za bardzo było co poczarować, dlatego to nosidełko jest bardzo, ale to bardzo przydatnym produktem. Kolejna rzecz, którą zawsze charakteryzuje w przypadku nosideł, to pas biodrowy. I tu uwaga, jeśli oczekujecie, że Leny, jak to Leny, będzie mieć miękki pas biodrowy, no to w tym nosidle ten pas biodrowy jest inny. Zwracam Wam na to uwagę, dlatego że jest wielu fanów miękkich pasów biodrowych. Natomiast musicie pamiętać, że to nosidło jest dedykowane dla większych i tym samym cięższych dzieci. Waga dopuszczalna, taka certyfikowana dla tego nosidła, to jest 30 kg. Moja Gabi spokojnie te 3 dychy już ma i to nosidło wytrzymuje ten ciężar, ale żeby to nosidło nie deformowało się pod tak dużym ciężarem, potrzebujemy troszkę innego pasa. Dlatego ten pas jest usztywniony nie tak mocno, jak to na przykład jest w Tuli czy w innych nosidłach z grubszym pasem, bo ten pas jest dosyć cienki, przyjrzyjcie się. On nie jest gruby, ale jest w miarę sztywny, nie jest już tak plastyczny jak w nosidłach Leny Go czy Leny Upgrade. Ale tak jak mówię, jest to wymagane tym, żeby utrzymał tą wagę 30 kg, no i się nie deformował, czyli gdzieś tam nam nie wrzynał. Ja przyznam się szczerze, jako fanka miękkich pasów biodrowych, bo ja od zawsze mówiłam, że mnie lepiej układają się miękkie pasy biodrowe, w tych preskulowych nosidłach jak najbardziej używam tych pasów twardych i nawet na dłuższych wyjściach w zeszłym roku, kiedy Gabi miała 5 lat jeszcze, te twarde pasy biodrowe mi się nie wrzynały, nie narzekałam na nie w ogóle, więc uważam, że to jest bardzo dobre posunięcie Lenego. I tak jak mówiłam, pas jest profilowany, jest twardy, nie jest zbyt szeroki, jest ciut szerszy niż w Leny Upgrade. Ja chyba zrobię ekstra porównanie z Leny Upgrade'em, ale to może innym razem. Jest ciut szerszy. Dlaczego? Dlatego, że bardzo drobne mamy, bo to głównie mamy są takie drobniutkie i w biodrach bardzo są wąskie. Bardzo drobne mamy niestety, ale nie uniosą tak dużego dziecka. Wtedy no dobrze, jeśli odciąży je płeć przeciwna, ta ponoć silniejsza. <laughs> I naprawdę, i wtedy tatusiom te nosidła nie przelatują przez biodra, a jednak ciut szerszy, czy ciut więcej tego pasa biodrowego powoduje, że przeniesienie ciężaru na nasze biodra jest znacznie wygodniejsze, jest więcej tego materiału, który ten ciężar jest w stanie przenosić. Więc to też jest bardzo dobry wybieg. No i oczywiście jest poduszeczka, też usztywniana, też po to, żeby była taka no, nie gięła się, nie miętosiła się tak, jak to jest przy tych miękkich poduszeczkach w Lenny Upgrade. Także to jest zupełna innowacja, jeśli chodzi o nosidło Lenny Lamba, bo twarde pasy inne marki robią na co dzień, natomiast Lenny na co dzień robił pasy miękkie. Teraz w tym Preschoolu jest usztywniany, cienki nadal, co też sobie bardzo chwalę, ale jednak usztywniany pas biodrowy. Tak jak mówiłam, szerokość jest ciut większa, trzeba mieć już sporo ponad 60 cm w obwodzie, żeby bez problemu to nosidło się nam utrzymało. Chyba 64 cm to jest to minimum, do którego jesteśmy w stanie zejść. Ale wszystkie parametry te liczbowe będziecie mieć w opisie, bo to musiałabym cały czas zerkać, a wolę raczej więcej poopowiadać o tym. Trzecim punktem programu są pasy naramienne. No i przyznam się szczerze, że one nie odbiegają specjalnie od tego, co mamy w Lenny Upgrade. Są podobnie profilowane jak w Lenny Upgrade. Podobnie mocowany jest pas piersiowy. Pasy są ciut dłuższe, ale to jest dlatego, że po prostu ładujemy w to nosidło większe dziecko i musi być ciut dłuższy pas biodrowy. Regulacja z przodu jedna, regulacja dwukierunkowa, ta, którą bardzo lubimy, bo powiem Wam szczerze, to nosidło jest dedykowane do noszenia zarówno z przodu, jak i na plecach. Ale ja chyba bym powiedziała tak, to nosidło jest dedykowane do noszenia na plecach, ale w skrajnych warunkach można też z przodu. Taka kolejność byłaby bardziej właściwa, bo pamiętajcie, że nosimy dzieci rok i więcej, już nie mówię o tych 3 lata i więcej, których to już w ogóle nie wyobrażam sobie nosić z przodu. Więc jeśli jeszcze nosimy te rok, półtora do 2 lat dzieci, to okazjonalnie możemy te maluchy wkładać do przodu. Natomiast jeżeli już nosimy starszaki, kategorycznie nie, ponieważ kręgosłup mamy jeden i nikt nam go na wymianę drugiego nie da. Także możemy sobie tutaj tymi pasami manewrować, możemy je dociągać dwustronnie, zarówno z dołu, jak i z góry, więc będzie to wygodne do noszenia i z przodu, i z tyłu. I uwaga, można też skrzyżować pasy, czyli jeśli już nosimy dziecko na przodzie i potrzebujemy trochę wspomóc swój kręgosłup i przenieść więcej obciążenia na część piersiową kręgosłupa, wtedy krzyżujemy pasy, zapinamy je na krzyż na plecach, wtedy trochę inaczej to obciążenie jest, ale uwaga, nie jest to najłatwiejsze zapięcie tych pasów, bo musimy trzymać ciężkie dziecko jedną ręką, a drugą ręką zapinać pasy, więc tu też przydaje się pomoc wtedy drugiej osoby.
Nie ukrywam, że nałożenie panela w jakimkolwiek nosidle preschoolowym na kilkuletnie dziecko to już jest niezła gimnastyka i wiadomo, nie robimy tego co chwilę, nie robimy tego kilka razy dziennie, robimy to raz na jakiś czas i wtedy możemy po prostu zwyczajnie poprosić o pomoc. Chodzi o to, że po prostu to nosidło trzeba bardzo daleko na tym dziecku założyć. I stąd też mówię, że dużo łatwiej jest to zrobić. Nie mówię, że się nie da, ale dużo łatwiej jest to zrobić z pomocą drugiej osoby. Teraz dalej. Przechodzimy do regulacji panela. Jeśli chodzi o regulację w dolnej części, no to mamy ją standardową dla tych wszystkich nosideł Leny Lambowych. Przyznam się szczerze, że im bardziej to nosidło jest rozciągnięte, ale to wszystkie te z regulacją wewnątrz na pasie, tutaj wszystkie nosidła mają to samo. Jak tu mamy za dużo materiału, zwija nam się, trochę nam się będzie wbijało w brzuch, ale to samo mamy w Leny Upgrade, w kawce czy w jakimkolwiek innym nosidle. To po prostu trzeba sobie wtedy w miarę poukładać. Natomiast jak już ciut rozciągniemy, ten materiał jest bardzo komfortowy i na dobrą sprawę nic się z tym nie dzieje. Drugą regulacją jest regulacja oczywiście na wysokość. I tu, uwaga, popatrzcie, Leny wrócił do klamerek. <laughs> Pamiętacie, i w hybrydzie, i w Leny Upgrade'zie regulacja na wysokość była za pomocą guzików, czyli była tak zwana stopniowa regulacja. Tu mamy regulację płynną za pomocą klamerek. No tu już nie mamy takich malutkich dzieci, jak wkładamy w Leny Upgrade i te klamerki spokojnie dają radę. Nie ma też oczywiście regulacji w górnej części panela, no bo dla takich dużych dzieci ta regulacja zwyczajnie w świecie nie jest nam potrzebna. Ta regulacja jest bardziej potrzebna przy też maluchach, dla których ten panel tu zwyczajnie jest za szeroki. Oczywiście mamy kapturek. Kapturek jest z gumeczką, zakładany tutaj na pętelki. Pętelki oczywiście wpinamy w haczyki, które tu mamy na pasach naramiennych. O, już Wam to pokażę. Wpinamy pętelkę i już mamy zapięty kapturek. Także jeśli chodzi o gadżety, które jeszcze tu są, no to jest cudowna i uwielbiana przez nas mamuśki kieszonka na telefon, klucze i co tam jeszcze potrzebujemy włożyć. Więc na spokojnie możemy z tej kieszonki sobie korzystać. No i mamy oczywiście w pakiecie, jak z każdym produktem Leny Lamba, siateczkową torbę na nosidło. Jak zawsze to jest jeden z Waszych ulubionych gadżetów. Często nawet pytacie mnie, czy możecie sobie dokupić taki woreczek, więc tak, można, tylko trzeba mi o tym po prostu powiedzieć.
Bo te woreczki się przydają do bardzo wielu różnych rzeczy, tak przy okazji. Także jeśli chodzi o gadżety, mamy te najpopularniejsze, czyli kieszonka i woreczek. I tak naprawdę, na dobrą sprawę, woreczek najbardziej nam będzie potrzebny ze względu na to, że po prostu będziemy tego nosidła używać rzadziej niż do tej pory, kiedy nosiliśmy mniejsze dziecko. Natomiast naprawdę w różnych skrajnych sytuacjach może nam się ono przydać. Dlatego warto zainwestować. Jeszcze parę słów na temat tkanin, ponieważ nosidła w Leny Lambie możecie kupić zarówno z tkanin basicowych, czyli takich jak mój ukochany szmaragd. Chyba wszyscy doskonale już wiedzą, że to jest mój ulubiony kolor i najczęściej też Wam ten kolor prezentuję. Czyli z tkanin, wszystkich tkanin jodełkowych. Możecie kupić z tkanin Tessera i te typu selenit czy tanzanit. I te nosidełka są najtańsze, kosztują 460 zł. Natomiast jeżeli chcecie poszaleć z tkaninami żakardowymi, to tutaj, no chyba że na dobrą sprawę u mnie możecie zamówić z każdej tkaniny, która jest w ofercie, aktualnej ofercie Leny Lamba. Bardzo ważne, w aktualnej, dlatego że no, Leny musi po prostu mieć z czego to uszyć. Więc jeśli jest tkanina, jest dostępna chusta, czy jakieś inne nosidła są dostępne z tej tkaniny na stronie Leny Lamba, napiszcie do mnie. Rzeczy niemożliwe załatwiamy od ręki, a na cuda trzeba poczekać 3 do 5 dni. Z mojej strony to tyle. Myślę, że to nosidełko będzie miało naprawdę ogromne grono fanów. Przede wszystkim ze względu na to, że to jest nosidło, które będzie używane naprawdę długo. Jeśli myśleliście, że używanie 2-2,5 roku kawki czy Leny Upgrade'a to jest dużo, to teraz pomyślcie sobie, że to nosidło możecie używać nawet 4 do 5 lat. Warto? Wydaje mi się, że tak. A w następnym materiale posłuchajcie, dlaczego warto mieć takie nosidło w swojej szafie. Z mojej strony to tyle. Subskrybujcie kanał, żebyście dostali powiadomienia o tym, że następne filmy wskakują. A ja się witam następnego dnia.